Cześć, tu Kaśka, witam Was serdecznie na kanale Druga Strona Papieru. I dzisiaj przychodzę do Was z boksikiem takim zimowo-świąteczno-noworocznym. Kolekcja, jakiej użyłam do wykonania tego boksa, to jest Frozen Papers z Craft E U Design. To jest taka już chyba dość całkiem stara kolekcja. Tutaj mamy właśnie takie bardzo niebieskie arkusiki, takie mroźne. Ja już ją mam od, <clears throat> od dłuższego czasu. Jako dodatkowy arkusz to mam taki tutaj taki srebrny. Ten srebrny papier jest, to jest taki samoprzylepny papier z galerii papieru. I na wieczku mamy shaker. Shaker się tutaj nam fajnie właśnie trzęsie. <laughs> Tutaj mamy dzwoneczki w kolorze niebieskim, ponieważ pudełeczko głównym kolorem jest właśnie kolor niebieski. I tutaj na, na frontach mamy taką śnieżynkę z papieru lustrzanego. Papier lustrzany z Netuno, świetna gramatura, to było chyba trzysta gram, bardzo sztywny. I poinsencję robiłam y, sama podczas Scrapbasa tegorocznego u Asi Szulik według y, kursu Emilii Sieradzan. I tutaj te listki, y, jemioły, gałązki, tutaj wszystko to są wykrojniki Craft E U Design. A tutaj mamy taką właśnie y, z tymi dzwoneczkami zawieszkę, świąteczne życzenia. Po otwarciu boksik prezentuje się w ten sposób. To jest pudełeczko na Merci i tutaj mamy takiego słodkiego bałwanka z kolekcji. Tak on wygląda, taki słodziutki. I tutaj się nie Merci, tylko Ferrero Rocher tak się mieści. A tutaj ten ozdobny diamencik to jest z AliExpress. Kokardka, papier lustrzany i tutaj mamy pierwszą, pierwszą warstwę. Ten boksik jest troszkę taki interaktywny. I tutaj mamy taką wstającą stajenkę. To jest tak zwany floating plane, jeżeli chodzi o ten system. A ta piękna stajenka, ta grafika, to są arkusze Digi z Creaticon. Także bardzo, bardzo ładne, właśnie tak kolorystycznie niebiesko. Tutaj z tej strony mamy taką mini kompozycję i napis Radosnych Świąt. A tutaj życzenia noworoczne. I tutaj jest taki, to w sumie zapomniałam nakręcić, bo to fajnie wygląda, jak się obróci. To właśnie tutaj mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i dwa tysiące dwudziesty drugi. I to jest takie wahadełko. I kolejna ścianka to wspaniałego roku, też właśnie poinsencję według kursu Emilii Sieradzaj z tegorocznego Scrapmasa, śnieżynki gdzieś tam z bazarku i tutaj wszystkie te elementy mam, właśnie te gałązeczki z Craft U Design do zakupienia w sklepie Scrap Pasja. One właśnie, te wykrojniki są bardzo dobrze wycinają i są w mega fajnej cenie. No i tutaj środek pokazywałam, bałwaneczek. Także na ten moment to wszystko. Dziękuję pięknie za uwagę i zapraszam na moje kolejne filmy. Pa!